Prezes tutaj przed chwilą powiedział, że trzeba dowodów, że płonące, toksyczne, niebezpieczne odpady wydzielają trujące substancje. To jest teza no, dosyć dla mnie zdumiewająca.
Proszę Państwa, nie można akceptować takiego populizmu. Nie można mówić o sytuacji, gdzie pożar, który miał miejsce trzydziestego maja ubiegłego roku, który, gdzie akcja trwała gaszenia dziewięćdziesiąt minut, o jakiej my mówimy szkodliwości.
Że mówimy o dwudziestu pięciu pożarach, które tam miały miejsce.
E, proszę Państwa, nie znam liczby dwudziestu pięciu pożarów.
To, że według inspektora ochrony środowiska ten zakład ma niesprawny system monitorowania wód podziemnych, czyli tego, co wycieka z tego składowiska, to też jest kolejna rzecz, która jest no, dosyć niestandardowa.
Nie można mówić i stawiać zarzutów, nie mając żadnych dowodów, co przed chwilą pan Witt powiedział, że składowisko posiada niesprawny system monitorowania wód podziemnych. To skandal, co wypowiada pan Witt. Panie redaktorze, zatwierdzona dokumentacja geologiczna. Natomiast jest inną sprawą, że w piezometrach nie ma wody. Zatwierdzona dokumentacja geologiczna.
Ja tylko cytuję pismo zastępcy Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, który mówi, że z dokonanej analizy wynika, że piezometry są za płytkie i że składowisko nie spełnia wymagań w zakresie dotyczącym monitoringu składowiska odpadów.
I właśnie w tym rzecz, czy tu, cytowane pisma, e, czy urzędników ministerialnych, czy niższego szczebla, panie redaktorze, polega to właśnie na tym, że między innymi obydwie decyzje negatywne dla Mo-Bruku są uchylone, a minister środowiska dwukrotnie płaci koszty sądowe. Proszę Państwa, piezometry się nie odwierca po to, że muszą być mokre. Kto powiedział, że piezometry? Piezometry są po to, aby monitorowały stan wód podziemnych. Jest prowadzony monitoring poziomu wód suchych piezometrów, czyli pilnujemy, czy się nie pojawia. Gdyby się pojawiły wody, natychmiast wykonamy analizy. Kiedy nie ma, nie są prowadzone analizy.
Ta decyzja jest ostateczna i zamyka wieloletni okres uciążliwości związanej z funkcjonowaniem składowiska Mo-Bruk. Tak się złożyło, że nikt poza mną nie uderzył pięścią w stół i nie spowodował tego, co myślę stanie się faktem za kilka tygodni, najdalej miesięcy.